Dzisiejsze spotkanie dotyczy przypadku i zdarzenia, które miało miejsce z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego grudnia tego roku, oczywiście z pierwszego dnia świąt na drugi, gdzie Mateusz Leszczyński, syn pani Agnieszki, był w dyskotece w okolicach Wrocławia, z której, z której wyszedł około godziny pierwszej w nocy i do chwili obecnej jego los jest nieznany. Oczywiście pewne informacje, które zostały przez nas zebrane do chwili, w tym momencie już, które posiadamy, w jakikolwiek sposób są przez nas bardzo mocno analizowane. Między innymi pracownik stacji paliw w Żmigrodzie, który miał widzieć, że w samochodzie marki Opel Astra koloru zieleń butelkowa miał w bagażniku być przewożony mężczyzna, który w pełnym opisie odpowiada wizerunkowi Mateusza. Oczywiście zdjęcie Mateusza jest opublikowane na wielu portalach. Między innymi tutaj mamy również, dysponujemy fotografią. Bardzo dokładny opis jest na portalu patriot dwadzieścia cztery kropka net, który, który uruchomiliśmy do, w celu poszukiwania Mateusza. Z informacji również, które posiadamy, mogło dojść do pewnej awantury, która, do której mogło dojść przed dyskoteką. O szczegółach tutaj apel, który my jako biuro chcemy za pośrednictwem Państwa przekazać dla, dla, dla tych, którzy mogą mieć jakiekolwiek informacje, no to z naszej strony absolutnie tutaj jesteśmy otwarci na pełną współpracę. Biuro Rutkowski deklaruje nagrodę w kwocie dwudziestu tysięcy złotych za wskazanie miejsca pobytu Mateusza. Bierzemy również pod uwagę to, że może ta sytuacja mieć tak zwany dramatyczny finał, co mama, pani Agnieszka Leszczyńska, również na, na co jest przygotowana. Niemniej jednak każdy dzień, każda godzina dla rodziców Mateusza to jest czas, to jest wieczność. My ze swojej strony jesteśmy tutaj na miejscu, podejmujemy działania, które mają przede wszystkim na celu ujawnienia miejsca pobytu żywego bądź niestety umarłego Mateusza. Także jeżeli ktokolwiek wie, ktokolwiek ma jakąkolwiek informację na temat zaginionego Mateusza Leszczyńskiego, bardzo prosimy o bezpośredni kontakt na numer alarmowy biura Rutkowski, to jest sześćset zero zero siedem zero zero siedem, bądź jeżeli chodzi tutaj o przekaz informacji do pierwszej najbliższej jednostki policji.